Dobra, witamy, witamy i zapraszamy pierwszego uczestnika, jakim jest RockAlone2k. Witamy, Roku.
Witamy.
Mućka, ja ci nie dawałem głosu, tak więc proszę się zamknąć.
Nie, nie mądrulaj się tam.
Mamy pełną widownię, prawie pełną, trochę mniej pełną. Jest 30 ponad osób. I co nam dzisiaj zaprezentujesz, Roku?
Zaśpiewam, jak to było 90 razy.
Możesz powtórzyć, bo coś tam ci trochę się burzy.
Głośniej! Krzycz!
Zaśpiewam, jak to było 90 razy.
Okej, widzę, że jeszcze przed mutacją to jakiś... No wiesz, o co chodzi.
Młody uczestnik widać?
Co mówisz?
Młody uczestnik widać jakiś?
Tak, ma 30 lat, ale mutację jeszcze nie przeszedł. A to tam mniejsza o to.
Jak to woli?
Dobra, a więc zaczynaj.
Zdecydowałem się zaśpiewać dla was tę piosenkę. Zaraz rok żartuję, przecież tylko recytuję. Lepiej recytować, a później szpanować, że piosenkę wrzuciłem, w której sam wystąpiłem. Rymy będą słabe, ale to nie problem żaden. Choćbym gadał same bzdury, to wam wrzucę garść kultury, bo zazwyczaj ci, co w radiu, może i śpiewają ładnie, lecz przekazu tam żadnego. Przyznaj rację mi, kolego. Ja nagrywam to dlatego, by też uczcić tu Lewiego, a nie dawać pokaz, jaki dobry jest mój wokal. Ja nagrywam dzisiaj wersy, bo jest sprawa tego warta. 90 razy w słowach mych zawarta. 90 razy tańczyłem na plaży, 90 razy granie mi się marzy, 90 razy gracze są za starzy, 90 razy mózg mi się smaży, 90 razy, razy 1000 mi się marzył i dzisiaj się to stało, będę śpiewać nockę całą. No i spójrzmy prawdzie w oczy, mój wąs jest przeuroczy. Ta dara dam dam daram tam dam daram tam dam. Ta ra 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 uuu je. Ta dara dam dam dara dara dam dam. Ta dara dam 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 dam. Uuu. Tam daram daram dam dam daram dam dam daram dam dam daram dam.
Dobra, Rok KK2K. Nie wiem, czy to twój wiek, czy co?
Kiki baka. Tralala. Mydełko fa.
What the fuck?
Czy ktoś zapraszał tu gościa?
Goście!
Dobra, to ochrona... Zaraz się widzimy, tylko ochrona sprzątnie. Okej, ogarnęliśmy widownię. Wiecie, tłum fanów. Tutaj chcę ten. Co to miało być?
Wydoić mnie chcą, wydoić.
Tak, dobra, to najpierw zaczniemy od Mućki. Mućka, jak oceniasz...
Słucham.
Jak oceniasz Czekajcie, bo tu wchodzą i nas molestują.
Co?
Przepraszamy, ale musieliśmy odwieźć Roka do szpitala z powodu ataku rojonizmu.
Okej, dobra.
Co się mu stało?
Dobra, zarąbali nam jednego jurora. Ale myślę, że... Mućka?
Słucham.
Nie, dobra. Dobra, to zapraszamy następnego uczestnika. Ktoś zapraszał tu szkieleta?
Uczestnika. Co to za gość?
Nie wiem, dobra, zapraszamy następnego uczestnika. Szkielet to nasz ochroniarz, jak coś.
O, sam się prosi.
Witam.
Dzień dobry, co pan nam dzisiaj pokaże?
Dzisiaj chciałbym zaprezentować, jak rzucać jajami.
O kurde.
Dobrze, może coś ciekawego będzie.
Ciągaj portki.
Zatem dobrze.
A, proszę pokazywać. Wow.
O.
O, brawo.
Jo, pomoże. O kurwa.
Dobra, to...
Ja się nawet kucać chcę. O.
Oho, dobra.
Czary, mary, hokus pokus.
To pana cała sztuczka, tak?
Tak.
Proszę stanąć przy mikrofonie, bo prawie pana nie słychać.
A, okej.
Ja tylko tutaj coś sprawdzę.
Proszę sprawdzać.
Bo... Okej.
Szybko.
Że...
Ale proszę wpaść tam.
Waś?
Wpaść, tak. Tam jest weekend darmowy. Dziękujemy.
Aha, okej.
Dzień dobry.
Witamy, przyprowadziliśmy pacjenta.
Dobrze. Możecie iść.
Pana.
Milton.
Dobra, tak. To teraz mieliśmy pana ocenić, prawda, Mućko?
Muńsko.
O.
To tak, Roku. Ja myślę, że dosyć dobrze śpiewasz, ale to jeszcze nie to.
Ocenia pies. Za mało profesjonalizmu.
A ty, Mućka, jak myślisz?
No powiedziałem już przecież, powiedziałem.
Ale mnie to nie obchodzi. Tak więc to będzie to samo.
Za mało profesjonalizmu.
To samo weekend w spa. No ale proszę tam spać, no. Tam posuń się, tam, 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 tam. Tam, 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 tam.
Pa.
O, dziękujemy.
O, spadł.
Dziękujemy. Miłej podróży. Okej, zapraszamy następnego uczestnika. Zapraszamy kolejnego uczestnika. O nie, tylko nie Lemur.
O nie.
No nie, Lemurze. Nie wiem, po co przyszedłeś. Dobra, widziałem znowu, że chcesz śpiewać. Znowu pewnie jakąś żałosną piosenkę.
Może co innego chcę.
No. Nie no, śpiewaj sobie, bo jest napisane.
Może chcę głupa kleić.
Nie, on to ciągle głupa klei. Klei?
No widać właśnie.
Co to znaczy klei, głupa? Dobra, mniejsza.
Klei głupa, no skleja głupki.
Aha, okej, okej.
Chyba.
Dobra, no to śpiewaj.
To kongę tańczyć chce, niech patrzy na mnie się. Gnij zad i nazad, za zad mnie łap i krzycz, hej! Od nocy do rana łap za zad, pawiana jak nie ma, pawiana szympans nada się. Tańcz kongę! Od nocy do rana łap za zad, pawiana jak nie ma, pawiana szympans nada się. Tańcz kongę! Więc baw się z nami i giętki bądź jak origami i tańcz z nami kongę tańcz! Kongę tańcz!
Okej, Mućka. Musimy go ocenić teraz.
Słucham. Dobrze, oceniamy.
Na razie, tak.
Więc powiem ci tak. Jedno słowo, dwoma słowami.
Słucham.
Trzema nawet.
I mnie to odpowiada, bo ja wcale nie chcę przegrać.
Ja myślę, że nie jest...
Z dupy wzięte.
Aha.
Starczy?
Z to nie jest słowo. To jest literka.
No, literka. To jedna literka, jedna słowo.
Dobra. A więc ja tylko powiem jedno.
Co ty chciałeś powiedzieć?
Znowu, czekajcie, muszę tam znowu... Wysyłam cię na Karaiby.
Na Karaiby.
Czekajcie, dźwignia coś nie działa.
O. Naucie pośpie.
Dobra. No nie, co on tu robi dalej? Ochrona! Zabrać go!
Zabrać go. Tralalala.
Szybko i do psychiatryka najlepiej. Nie pokazuj nam się na oczy więcej.
A ten tu, a ten chyba coś drogę pomylił.
Chyba tak, okej. Ale nie smuć się, przecież możesz jeszcze wygrać następne edycje. No naprawdę, no nie płacz.
Zjedz tego banana!